Henryk Sienkiewicz. Rodzina Połanieckich. Połaniecki wsiadł w dorożkę i kazał się wieść do Pławickich. Po drodze układał sobie, co powie Maryni. I ułożył sobie mówkę w miarę uczuciową, w miarę trzeźwą, jak przystoi na pozytywnego człowieka, który znalazł wprawdzie to, czego szukał, ale który żeni się także i przez rozum. Marynia spodziewała się go widocznie o wiele później, bo światła w pokojach nie były pozapalane, chociaż ostatnie blaski zachodu gasły już na dworze. Połaniecki począł na powitanie całować jej obie ręce i zapomniawszy zupełnie o rozumnej przemowie, spytał trochę niepewnym i wzruszonym głosem. Odebrała pani kwiaty i list? Tak. I domyśla się pani, dlaczegom przysłał? Maryni serce biło tak mocno, że nie zdobyła się na odpowiedź. Więc Połaniecki pytał dalej coraz bardziej przerywanym głosem. Czy pani zgadza się na wolę Lidki? Czy pani mnie chce? Tak, odpowiedziała Marynia. Teraz on w poczuciu, że wypada jej dziękować, na próżno szukał słów. Przyciskał tylko coraz mocniej do ust jej ręce i zarazem trzymając je obie, przyciągał ją z lekka coraz bliżej, bliżej. Nagle owionął go płomień, objął ją i począł ustami szukać jej ust. Lecz ona odwróciła głowę tak, że mógł tylko całować włosy na jej skroniach. Przez chwilę w mroku słychać było ich przyspieszone oddechy. Wreszcie Marynia wyrwała mu się z ramion. W kilka minut później służąca wniosła światło. Połaniecki ochłonąwszy, przestraszył się teraz własnego zuchwalstwa i począł z niepokojem spoglądać w oczy Maryni. Był pewien, że ją obraził i był gotów przepraszać. Tymczasem ze zdziwieniem spostrzegł, że w jej twarzy nie było żadnych śladów gniewu. Oczy miała spuszczone, policzki pałające, włosy nieco w nieładzie. Znać było, że jest pomieszana i jakby odurzona, ale przy tym przejęta, ale tylko takim pełnym słodyczy strachem kobiety zakochanej, która przestępując nowy próg, czuje, że trzeba coś na nim poświęcić, ale która przestępuje go i ulega dlatego, że chce, że kocha i że powinna wobec praw, które mężczyźnie przyznaje.
Połanieckiego jednak przejęło na jej widok żywe uczucie wdzięczności. Zdawało mu się teraz, że kocha Marynię tak, jak ją kochał dawniej, przed śmiercią Lidki. Uczuł też, że w tej chwili nie może być dla niej zbyt delikatnym ani zbyt wspaniałomyślnym, więc wziąwszy znowu jej rękę, podniósł ją do ust z wielką czcią i rzekł: Ja wiem, żem pani nie wart, to nie ma i gadania, ale Bóg widzi, że co będzie w moich siłach, to zawsze dla pani zrobię. A Marynia spojrzała na niego wilgotnymi oczyma. Byleby pan był szczęśliwy. Czy z panią można nie być? Ja to widziałem od pierwszej chwili w Krzemieniu. Ale potem pani wie, wszystko się popsuło. Myślałem, że pani wyjdzie za Maszkę i com się nagryzł. To ja byłam zła. Przepraszam, mój drogi, panie Stachu. Połaniecki zawołał z zapałem. Pani wie, że ja już tu byłem? Przysłałem potem te chryzantemy. Po wczorajszym liście pani powiedziałem sobie, to po prostu anioł. Trzeba nie mieć serca ani piątej klepki, żeby dłużej zwlekać. Taka byłam niespokojna o ten pojedynek i nieszczęśliwa. Ale to już naprawdę skończone? Daję pani słowo, najzupełniej. Marynia chciała dalej wypytywać, ale tymczasem nadszedł pan Pławicki. Chwilkę słychać było, jak pokasłując trochę stawiał laskę i zdejmował paletot w przedpokoju. Potem otworzył drzwi i ujrzawszy ich samych rzekł. <laughs> Tak, <laughs> we dwoje sobie siedzicie. A Marynia, podbiegłszy ku niemu, położyła mu ręce na ramionach i nadstawiając czoło do pocałunku rzekła. Jak narzeczeni, papo. Pan Pławicki cofnął się nieco i spytał. Jak powiadasz? Mówię, że pan Stanisław chce mnie wziąć i że jestem bardzo szczęśliwa. Połaniecki przybliżył się, uściskał z całej siły pana Pławickiego i rzekł. Chcę wziąć za zgodą i pozwoleniem wujaszkowym. Lecz pan Pławicki zawołał. Dziecko moje! I podążywszy chwiejnym krokiem do kanapy, siadł na niej ciężko. Po, po, pozwólcie, wzruszenie. No ale, ale nic to. Nie zważajcie na mnie. Moje dzieci, jeśli wam to potrzebne, no to błogosławię z całego serca.
Tegoż jeszcze wieczoru Marynia, żegnając się z Połanieckim, spytała: czy pan mi nie odmówi jednej rzeczy? Co tylko pani rozkaże. Bo ja sobie dawno powiedziałam, że jeśli przyjdzie taka chwila jak dziś, to pojedziemy potem razem do Lidki. Z duszy serca jestem pani wdzięczny za tę myśl. Moja droga pani, moja Maryniu, bo ja myślę, że ona patrzy na nas i modli się za nas. Tak, to nasza mała patronka. Dobranoc. Dobranoc, rzekł, całując jej ręce. Do pojutrze. Co dzień. I do ślubu. Tak, odpowiedziała Marynia. Połaniecki wyszedł.